No, witamy w naszym drugim filmie. Chcielibyśmy tutaj szybko zaprezentować takie podstawowe rzeczy, jak które są fajne i które nie są zbyt fajne, może zostaną dopracowane w następnym sofcie albo coś. No, pierwsza z nich to jest, yy, malutkie są te przyciski.
No, to jest z pewnością jest minus tego. E, dajmy na to przy jakichkolwiek ruchach typu <clears throat> chciałbym zmienić band. Jeden, jeden co można zrobić, żeby to, to nie latało w lewo i w prawo przy zmianie, zrobić lock. Tu jest już ok.
Po zablokowaniu po prostu nie nacisk-, nie, przy przyciskaniu tych przycisków one są bardzo blisko tej drugiej gałki i, i dochodzi do przestawienia częstotliwości.
No,
Nie?
no i to jest takie, to jest trochę takie słabe. To, to jest po prostu za małe. Palce mam no troszkę też jak korniszon, no więc to mi kurde tu no nie pasuje mi ten przycisk tych band. Następna sprawa jest taka problematyczna przy zmianie częstotliwości. <clears throat> Ekran zbyt, zbyt krótko, zbyt krótko. To jest takie hmm,
Szybko znika i, i nie, nigdzie nie ma czasu, żeby to...
za słabo. I teraz o, <laughs> o kurde, o, dobra, udało się.
Trzeba bardzo szybko, kurczę,
To, to może też dopracuję w sofcie, bo, bo nie ma, nie ma ustawień w ogóle do tego, żeby e, zwiększyć ten czas e, tego wyświetlania tych częstotliwości, nie?
zwiększyć ten czas.
No to to jest takie podstawowe problemy, które mi się nie podobają, nie? Ogólnie co jako odbiornik, no dość, dość, dość fajnie chodzi. Czy, czy filtry i tak dalej, bardzo, bardzo to sympatycznie. To wyłączymy wszystko. Tak dość, dość ciekawie. No, ale nie będziemy słuchać tam korespondencji, bo chyba jak się nie mylę, to są zawody. Tak. <clears throat> Ogólnie, ogólnie mówię, no ogólnie jest taki dość, dość, dość ciekawy sprzęt.
Tak fajne, małe, kompaktowe, no ale właśnie
No nawet widać, tu jest czterysta w porównaniu czterysta z tak dwie czterysta. To jest ta F D X dziesięć. Dwie czterysta to jest F D X dziesięć. Tak to wygląda.
no ogólnie fajne, fajne radio, małe, kompaktowe, no ale właśnie przez to są, są te przyciski tak blisko wszystkiego, żeby się pomieściły i No trzeba tę gałkę zablokować po prostu.
Co do menu, super. Krótkie dojście, tak samo czy, czy power i tak dalej. Jest to, jest to dość fajnie, fajnie zrobione. Szybkie, szybkie wejście. Nie ma takich ustawień tak jak w normalnych, standardowych yy, radioodbiornikach. No ale są mankamenty właśnie to, co mi się nie podoba, to po prostu o, to mi się nie podoba. Czyli trzeba będzie to najpierw zablokować, żeby wcisnąć. A żeby wcisnąć, ucieka, ucieka tym, o no teraz na przykład mamy pasmo, dajmy na to osiemdziesiątkę i kurde, i uciekło, nie?
No.
osiemdziesiątka, o i uciekło.
Trzeba bardzo szybko.
No jest po prostu, no szybko, to jest chyba dla ludzi bardzo szybkich, żeby to <laughs> o, o.
Jak ktoś jest na emeryturze, ma dużo czasu, to może mieć problem. To <laughs> trzeba być szybkim, zdecydowanym.
<laughs> No to, to muszę zapracować po prostu dla tych, dla tych plus sześćdziesiąt pięć, no. No może młody, młody by to szybciej opanował, ale plus sześćdziesiąt pięć by miał problem.
Bo lub, lub z czasem jak już się ogarnie, gdzie to tam jest i szybko wiadomo, gdzie kliknąć, ale na początku to kurczę.
Mhm. No, jest tam, jest tam problem, nie?
Także, także chyba, chyba to wszystko w tym filmie i będziemy wrzucać sukcesywnie następne.
Tak.
No, że
To, co się podoba, co się nie podoba i może co to się poprawi, nie?
może w sofcie następnym to, to dadzą ten czas, bo te dwie sekundy chyba na reakcję to jest naprawdę mało.
<laughs> No, to jest bardzo mało, bardzo mało.
<laughs> Także pozdrawiamy i do, do zobaczenia, do usłyszenia. siedemdziesiąt trzy. Jeszcze taka, jeszcze taka uwaga do tego, cośmy ten dogrywali, że można po prostu tym radiem sterować myszką, nie? I na przykład tutaj ruszamy myszką i wiadomo, na...
Dajmy na to, że <clears throat> można sobie zmienić tam na czy S W R, o, czy po prostu power, moc, no i tak dalej, i tak dalej. Można sobie to sterować z myszki, ale, ale jest problem na przykład już następny taki, że zmiana częstotliwości. Wchodzę, no i teraz czym tu zmienić częstotliwość? Jak to mam zrobić? Co mam sobie tu zrobić? No, klikam sobie, klikam, klikam, ani prawą klawiszem myszki, ani scrollem, nic, nic nie, nie chodzi.
Nie da się po prostu ani scrollem, ani...
Tak samo tutaj. Wchodzimy, no i sobie mogę kręcić. To też by musieli pozmieniać w tym sofcie, bo, bo to jest po prostu słabe, nie? <clears throat> Na przykład tutaj zrobimy. Tu tak, no ale co, co, co sobie tu wpiszę? Częstotliwości wpisywać po kolei?
No właśnie, no nie o to chodzi, to miał być...
No tak, kurde, to, to też jest słabe, nie? Można zrobić na przykład, nie wiem, jakąś częstotliwość bez zera. Nie wiem, no to jest też, mówię, to jest też słabe. Tak to wszystko mówię, tu z myszki idzie sterować <clears throat> wszystkim po kolei, nie?
Powinni dopisać po prostu w sofcie ten scroll.
O. Tu tak samo, tak samo, tu może tą częstotliwość jakoś tam skakać, nie? <clears throat> A żeby wejść teraz do menu, do całego menu, to niestety trzeba znowu nacisnąć i znowu myszką się bawić, nie?
No.
Też takie, no, niedopracowane to jest tak do końca.
No. Nie do końca właśnie.
Nie wiadomo jak tam jest w tej sto jeden, bo nie bawiliśmy się tą sto jeden, ale Ale mówię, no są, są tego plusy i minusy. Jako odbiornik super. Co do y, takich rzeczy jak na przykład zmianę y, tych wszystkich po prostu, nie wiem, bandy czy, czy, czy obojętnie co, niestety trzeba to blokować te dwa kółka. Te kółko po prostu szpąci, nie? No, i teraz możemy się bawić. Tylko że co z tego, jak to jest za krótko. <laughs> Ale idzie się nauczyć tego. Trochę czasu idzie się nauczyć.
No, zobaczymy, zobaczymy co, co jeszcze znajdziemy. <laughs>
No, no ale mówię, na pewno poprawię tego, tego softa, bo to, to nie jest jeszcze takie do końca. Nie jest do końca o, o, tak to powinno być. Żeby po prostu tylko, żeby przedłużyć, dajmy na to ten czas, żeby był o te dwie sekundy dłużej, to było super. Tak samo do, do zmiany modulacji, nie? Ja bym chciał, no, no, może trochę nawet to dłużej chodzi, nie?
No ale też za szybko znika, no jak tak chcesz poszukać.
No,
A, jest, jest to za...
no, no tak samo, tak samo.
Trzeba szybko podjąć decyzję.
Mm. No, trzeba po prostu opanować to i szybko, o. To nie ma problemu, to tak, o, działa to, nie? Jakby tak jeszcze by, by to szło opanować. No ale na, na jako, jako początkujący przy radiu, przerzucanie się na ten model, to na pewno będzie tego wkurzało, że o i teraz jaka często, no i kurde, i jeszcze raz. Jaka to, no i znowu uciekło, nie? Po prostu zdecydowanie trzeba było tam idzie się nauczyć tego, nie? No ale to powinno wydłużyć, to powinno moim zdaniem wydłużyć, nie?
Albo żeby szło ustawić pod siebie, no. Nie każdy...
Tak, albo po siebie, bo tam nie ma, nie ma w ogóle ustawień. To jest tu, że tego, tu nie ma ustawień. Wszystko są ustawienia, ale co do takich rzeczy, kurde, co powinno być normalne, to tego nie ma.
No to dziękujemy, do usłyszenia.
Do następnego.